Za słabe, a może za mocne mięśnie dna miednicy? Dzisiaj dowiesz się, jakie sygnały wskazują na to, że Twoje mięśnie dna miednicy wymagają więcej wzmacniania i pracy nad wytrzymałością, nad siłą mięśniową, a jakie sygnały mówią o tym, że potrzebujesz je rozluźnić, a być może nawet wyjąć kij z tyłka. Ja nazywam się Katarzyna Bramańska, jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną i interesuję się, zajmuję się również tematami związanymi z pracą z podświadomością, z tym, co mówi do nas nasze ciało przez różne dolegliwości i choroby. Na tym kanale dzielę się swoją wiedzą o fizjoterapii uroginekologicznej, ale również tym, jak do tych tematów podchodzi tradycyjna medycyna chińska czy medycyna wschodu. Jeśli interesuje Ciebie takie podejście, to gorąco zachęcam Ciebie, żebyś zaobserwował ten kanał, bo takich materiałów będzie po prostu więcej. A teraz do rzeczy. Mięśnie dna miednicy, jak każde inne mięśnie, mogą mieć różne objawy niewydolności. Prawidłowy mięsień to jest taki, który ma swoją określoną siłę mięśniową, elastyczność, który potrafi się napiąć wtedy, kiedy jest to potrzebne i rozluźnić wtedy, kiedy potrzebujemy rozluźnienia. Jeśli chodzi o dno miednicy, to mamy najczęściej problem z albo osłabieniem tych mięśni, czyli one są niewydolne, są za słabe, albo nadmiernie napięte. I w pierwszej sytuacji, jeśli nasze mięśnie są niewydolne, osłabione, na przykład bo były uszkodzone przez nacięcie krocza, albo mało się ruszasz, masz siedzącą pracę i na przykład całe Twoje ciało jest po prostu słabsze, to możesz zmagać się z takimi dolegliwościami jak wysiłkowe nietrzymanie moczu, czyli popuszczasz mocz w czasie biegania, podskoków, w czasie kaszlu, kichania. Może być tak, że przy zwykłym jednym kichnięciu nic się nie dzieje, ale kiedy przejdziesz grypę, przeziębienie, no to po iluś tam seriach kaszlu już ten problem się pojawia. I to już mówię o tym, że to dno miednicy wymaga uwagi. Wysiłkowe nietrzymanie moczu może pojawiać się na przykład w momencie śmiechu lub kiedy krzyczysz, ponieważ tutaj jest dużo powietrza, parcie i może się okazać, że Twoje dno miednicy nie jest w stanie przeciwdziałać tej sile, którą generuje Twoje ciało. I w takiej sytuacji to, co potrzebujesz zrobić, to zadbać o swoją postawę, wzmocnić mięśnie brzucha, wzmocnić pośladki przede wszystkim i wzmocnić dno miednicy.
Z mojej perspektywy tutaj nie ma pójścia na skróty, że wzmocnię sobie jedną część ciała i będzie działało, ponieważ te mięśnie pracują wspólnie z innymi. One pracują w całej taśmie i aby one miały możliwość dobrej pracy, muszą też być dobrze ustawione. Czyli jeżeli masz miednicę ustawioną w pochyleniu do przodu, bo twój brzuch jest słaby, ponieważ nie ćwiczysz, plus może masz otyłość, to mięśnie dna miednicy z automatu mają dużo więcej roboty do wykonania. I to, co potrzebujemy zrobić tutaj, to wydłużyć mięśnie pleców, włączyć brzuch do pracy, zadbać o pośladki, o takie ustawienie miednicy, bo wtedy to dno zacznie lepiej pracować, bo będzie miało po prostu łatwiej. Czyli tutaj będzie bardzo ważne zadbanie o całą postawę ciała. I dlaczego mówię, że przede wszystkim pośladki? Ponieważ dobrze robione ćwiczenia na mięśnie pośladkowe angażują nam cały tył pleców, angażują nam całą taśmę tylną i dobre napięcie tej taśmy włącza nam do pracy brzuch i włącza dno miednicy. I spróbuj sobie zrobić kiedyś takie ćwiczenie. Robisz przysiad tak, żeby najpierw wcisnąć pięty w ziemię. Czyli najpierw włączasz całą tylną taśmę, wciskasz pięty w ziemię i dopiero wtedy robisz przysiad. I już przy samym, nawet jak ja siedzę i próbuję wcisnąć te pięty do ziemi, to już czuję, że moje dno miednicy się fajnie włącza do ruchu. Więc przysiady, praca nad całą postawą, nad wzmacnianiem brzucha i do tego włączenie ćwiczeń mięśni dna miednicy. Natomiast kiedy problemem jest nadmierne napięcie mięśni dna miednicy, to pewnie Ciebie nie zaskoczę. Natomiast jeśli problemem jest nadmierne napięcie mięśni dna miednicy, to objawy, z jakimi możesz się spotykać, to jest na przykład bolesne zbliżenia, problem z rozpoczęciem zbliżeń, dużo takich tematów związanych właśnie z sypialnią. Jeśli chodzi o pęcherz, może się okazać, że masz pęcherz nadreaktywny, czyli ledwo pomyślisz, już musisz lecieć do toalety, że są określone miejsca, w których korzystasz z toalety. Tutaj mogą być też problemy z <laughs> dziwnymi odczuciami w czasie zbliżeń i może to być na przykład parcie na pęcherz w czasie. Mogą być pozycje, których unikasz, bo jest nieprzyjemnie, bo coś boli. To są takie główne objawy. Jeśli rodziłaś dzieci, to może się okazać, że jeżeli masz to nadmiernie napięte dno, to nie było z jakiegoś powodu postępu porodu, to krocze się nie rozluźniło, było tam na przykład nacięcie. To też może sugerować, że to dno masz taką tendencję do nadmiernego napięcia. Ale najczęściej nadmiernie napiętym mięśniom dna miednicy towarzyszy zaciskanie zębów, unoszenie, kulenie barków, podwijanie palców stóp.
I pewnie Ciebie nie zaskoczę, jeśli powiem, że aby się pozbyć tego problemu, który jest dużym tematem, no bo jeżeli mamy problem ze zbliżeniami, to on nam wpływa bardzo mocno na relacje, na samoocenę, no bo przecież tego nie potrafię, tak? Wszyscy przecież to potrafią robić, nie? <laughs> A ja nie potrafię. Nie potrafię się rozluźnić, więc jestem jakaś dziwna. Wpływa nam to na relacje z partnerem, tematy odrzucenia, bliskości, zaufania. Dużo tutaj się pojawia. I tu potrzebujemy pracy z całym ciałem, rozluźniania stóp przede wszystkim, ponieważ one są mocno połączone, rozluźniania mięśni twarzy, rozluźniania karku. Więc tutaj będę zachęcała Ciebie do rozciągania tej tylnej taśmy, czyli wszystkie ćwiczenia, gdzie będziemy w skłonie, gdzie będziemy rozciągać mięśnie nóg, mięśnie stóp, mięśnie pleców oraz ćwiczenia, gdzie rozciągamy biodra, czyli przysiad tak, ale zostań sobie w tym przysiadzie, podeprzyj pośladki na kostce do jogi i posiedź sobie w głębokim przysiadzie, tak, żeby Twoje biodra miały szansę się rozciągnąć, żeby zwiększyć ich elastyczność, bo tutaj będzie ważne to, żebyśmy my poszerzały, rozluźniały, poszerzały biodra. Natomiast w temacie bolesnych zbliżeń, jeśli chodzi o takie podejście psychosomatyczne, to bardzo ważne jest zadbanie o swoje poczucie bezpieczeństwa, bo kiedy my to dno miednicy podwijamy, kiedy podwijamy ogon? Najczęściej wtedy, kiedy czujemy zagrożenie, kiedy czujemy się niepewnie i nasze ciało potrzebuje się skulić. Więc tutaj jest głębsza warstwa i z moich obserwacji warto udać się na psychoterapię, bo to nie jest tylko jeden problem, tylko podejrzewam, że jeżeli bym weszła głębiej, to się okaże, że tam jest dużo, dużo więcej warstw. Jeśli masz pytania odnośnie dna miednicy, tego, co mogą znaczyć konkretne objawy, to zapraszam Ciebie do zostawiania komentarza. Jeśli ten film się Tobie podobał, zostaw łapkę w górę i zapraszam Ciebie do kolejnego filmu. Do zobaczenia.